In the heart of the Holy See, in the home of Christianity, the seat of power is in danger. There's a foe of a thousand swords. They've been abandoned by their lords. The fall from grace will pave their path to damnation. Then the 189 in the service of heaven, they're protecting the holy line. It was 1527, give their lives on the steps to heaven. Thy will be done. For the grace, for the might of our Lord, for the home of the holy, for the faith, for the way of the sword, give their lives so boldly. For the grace, for the might of our Lord, in the name of His glory, for the faith, for the way of the sword, come and tell the story again. On the guard of 42, along a secret avenue, the cell Sant'Angelo is waiting. They're the gods of the Holy See, they're the gods of Christianity. The path through history is paved with salvation. They're the 189 in the service of heaven, they're protecting the Holy Line.
11 listopada, kiedy to w przejeździe niepodległościowym będziemy odwiedzać miejsca pamięci na terenie gminy Zagnańsk. W tym roku patronatem objął nas projekt Świętokrzyskie, tak więc mamy dzisiaj gości, którzy postanowili razem z nami uczcić pamięć poległych. I jest to tradycyjnie już nasz, może zacznę od włodarza naszej gminy, pan wójt Stefan Skorupski. Wyjątkowo w tym roku dołączył do nas eurodeputowany pan Bogdan Wenta, który na rowerze dzisiaj razem z nami będzie przemierzał szlaki.
Kochani, witam serdecznie. Ja bardzo się cieszę, że to już po raz piąty będziecie odwiedzać groby i miejsca pamięci na terenie gminy Zagnańsk z okazji Święta Niepodległości 11 listopada. Nie ukrywam, że z ogromną radością widzę tak liczne grono, młodzież. Dziękuję bardzo panu Bogdanowi, że Jest razem z nami roku. Ja myślę, że by tradycji stało się zadość, rozpocznijmy to dzisiejsze wydarzenie, to święto hymnem państwowym. Do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Po hymnie. Dziękuję bardzo.
Oto lekcja patriotyzmu, 11 listopada, kwiaty, znicze, przemówienia i wojskowa defilada. Najważniejsze polskie święto czcimy godnie, my Polacy. Świętujemy uroczyście i dzień wolny jest od pracy. Długa droga do rozbioru, bohaterski czas zmagania i patriotyzm przywiózł kraj nas do wolności odzyskania. Dzisiaj, gdy nam jesień cicha sypie liśćmi z drzew pod nogi, połóż kwiaty, zapal znicze pod pomnikiem, gościu drogi. I zadumaj się w podzięce nad tym, co się wydarzyło. Niechaj tym, co są w niebiosach, choć przed chwilę będzie miło. Bo my przecież pamiętamy o ich wielkiej niezłomności, dzięki której dzisiaj mamy to święto niepodległości.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko w ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto. I me serce się raduje, że obchodzę polskie święto.
For the grace, for the might of our Lord, for the home of the holy, for the faith, for the way of the sword, give their lives so boldly. For the grace, for the might of our Lord, in the name of His glory, for the faith, for the way of the sword, come and tell the story again. On the guard of 42, along the secret avenue, the cell Sant'Angelo is waiting. They're the gods of the Holy See, they're the gods of Christianity. The path through history is paved with salvation. They're the 189 in the service of heaven. They're protecting the Holy Line. It was 1527. Give their lives on the steps to heaven. Thy will be done. For the grace, for the might of our Lord, for the home of the holy, for the faith, for the way of the sword, give their lives so boldly. For the grace, for the might of our Lord, in the name of His Glory, for the faith, for the way of the sword. Come and tell the story again. Dying for salvation, with dedication, no capitulation, annihilation, hell commendation, reincarnation, heaven is your destination. Dying for salvation, with dedication, no capitulation, annihilation, hell commendation, reincarnation, heaven is your destination. In the name of God. For the grace, for the might of our Lord, for the home of the holy, for the faith, for the way of the sword, hear the rise so boldly. For the grace, for the might of the Lord, in the name of His glory, for the faith, for the way of the sword, come and tell the story. Hear the light so boldly, come and tell the straight story again. We're a small crowd left to rotten. There's many hearts left.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty hedem? Mów, żeś z tego łona żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, żeś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Brawo!
As I'm tweaking with my radio, there's disco everywhere. When I turn on my big TV, music.
Of what I want to see. Have we been broken? Did we go down? No, we'll never fall. We're the masters of the world. Get up, let's break those chains now and party all night long. No, we'll never fall. We're the masters of the world. Get up, let's break those chains now and party all night long.
Oto dzwony przebiły dzień szary, we flagi już strojne ulice. Oto mijają się barwne sztandary, a z miast każdy zjaśnie ma ulicę. Idą hufce i chorody od rana, idą piesze i konne brygady, wszystkie karne i równe jak ściana, wśród dzisiejszej radosnej parady. Idą starsi i młodzież i dzieci, gra muzyka wśród tłumów powodzi, hymn dziękczynny do niebios gdzieś leci, smutną Polskę szczodrze Bóg narodził.
1918, the Great War rages on. A battalion is lost in the Argonne.
Under fire, there's nothing they can do. There's no way they can get a message through. Suffer heavy losses as the battle carries on. Liberty Division standing strong.
Ojczyzna wolna, znowu wolna, tak bije serce, huczą skronie, a biały orzeł w słońcu kwiatów przeleciał, by go ująć w dłonie. Zawsze był z nami, ptak wspaniały, choć czasem ktoś odszedł daleko, bronił tej ziemi, bo jak kochał sercem pokoleń już od wieków. Dziś w całej Polsce brzmi mazurek, dzisiaj radość kanonada. Witamy wszyscy niepodległość i 11 listopada.
Far from their land as they made their stand, a disregarded demand. It's surrender or die, and the stakes are high. They live or they die, there's no time for goodbye. Weapon in hand as they made their stand, still disregarding demand. They would never comply, they would rather die. But through the blockade they were finally saved. Friendly fire, munitions running low. The supplies they were dropped upon their foe. 1918, the war still rages on. The battalions are trapped in the Argonne.
Twój dom jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny. I Wisła, i Mazowsze. I jest w czerwieni maków, i w białych kwiatów wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W Mazurku Chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Rages on, the battalions are trapped in the Argonne. Chose not to surrender, they chose victory or defeat. Fallen brothers resting by their feet. Far from their land as they made their stand, a disregarded demand. It's surrender or die, and the stakes are high. They live or they die, there's no time for goodbye. Weapon in hand as they made their stand, still disregarding demand. They would never comply, they would rather die. But through the blockade they were finally saved.
Suffered heavy losses through the Great War they stood strong, but the memory of the fallen still lives on. Far from their land as they made their stand, a disregarded demand. It's surrender or die, and the stakes are high. They live or they die, there's no time for goodbye. Weapon in hand as they made their stand, still disregarding demand. They would never comply, they would rather die. But through the blockade they were finally saved. Country in depression, nation in despair. One man seeking reasons everywhere. Growing hate and anger, the furious orders were precise. Who was to be blamed and pay the price? Wicked propaganda, turning neighbors into foes. Soldiers of the Third Reich searching homes. And then their former friends are watching as they are round up one by one. Times of persecution's just begun. Ever since it started on Kristallnacht 38, when liberty died and truth was denied, sent away on trains, sent on a one-way trip to hell. Enter the gates, Auschwitz awaits. Where freedom burns, the final solution. Dreams fade away and all hope turns to dust. When millions learn the curtain has fallen, lost to the world as they perish.
In flames.
Guziki piątki.
There was a country in depression, there was a nation in despair. One man finding reasons everywhere. Then there was rising hate and anger, the Führer's orders still apply. Who was to be blamed and sent to die? Ever since it started on Kristallnacht 38, when liberty died and truth was denied, sent away on trains, sent on a one-way trip to hell. Enter the gates, Auschwitz awaits. When freedom burns, the final solution, dreams fade away and all hope turns to dust. When millions burn, the curtain has fallen, lost to the world as they perish in flames. When freedom burns, the final solution, dreams fade away and all hope turns to dust. When millions burn, the curtain has fallen, lost through the world as they perish in flames.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Za ich wielkie poświęcenie, za wybraną bohaterską śmierć oddajemy niespłacony dług prawdziwej wdzięczności i na wieczne życie pamiątkę umieszczamy kamienną płytę z czerwonej piaskowej skały wyciosaną, kładąc na niej napis 1918-1920.
Nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy.
Dziś z okazji 98. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości pod tablicą
Pamiątkową. Wiązanki i znicze składają.
Nie damy, by nas gnębił wróg.
W imieniu mieszkańców Zagnańska i władz samorządowych gminy wiązankę składają pan Szczepan Skorupski, wójt gminy Zagnańsk wraz z radnymi.
Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy kruk.
Wiązankę w imieniu społeczności szkolnej z terenu gminy Zagnańsk składają pani Anna Tus, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Nauczycieli Tajnego Nauczania w Zagnańsku Prusach, pani Marzanna Moćko, dyrektor Zespołu Szkoły Podstawowej nr 2 Przedszkola i Gimnazjum w Zagnańsku, pani Barbara Domagała, dyrektor Zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Tumlinie, pani Dorota Chmielewska, dyrektor Zespołu Szkoły Podstawowej, Przedszkola i Gimnazjum w Pękanowie oraz pani Stanisława Skowera, dyrektor Zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Kajtanowie.
Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanii. Orężny stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił.
W imieniu organizacji pozarządowych, władz samorządowych oraz Zagnańskiego Stowarzyszenia Rowerowego Pod Bartkiem wiązankę składają z delegacją pan Bogdan Wenta, poseł do Parlamentu Europejskiego, pan Robert Kaszuba, wiceprzewodniczący Rady Powiatu, pan Szymon Lisowski, członek zarządu Stowarzyszenia
Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę, w ojczyzny imię i w jej cześć.
Rowerowego Pod Bartkiem.
Podnosim czoła dumne, odzyska ziemię dziadów wnuk. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
W imieniu Ochotniczej Straży Pożarnej tak?